Radiostrzelnica Miłkowa, radiostrzelnica Miłkowa, Leszek woła z Kopca Piłsudskiego, Kraków.
Odbieram, odbieram, bezproblemowo odbieram.
O, witam serdecznie, chyba Paweł, z tej strony Leszek. Mam silny troszeczkę wiatr, wiesz, i mam przedmuchy, ale chyba moja modulacja jest czytelna.
Tak, czytelna jest, troszkę taka jest basowa ta modulacja, ale jest czytelna. Na siódemkę cię odbieram, na siódemkę na prezydencie McKinleyu. Antena to jest taka, wiesz, Vector cztery tysiące.
No z mojej strony to jest Alan czterdzieści dwa Multi, ja jestem podłączony do anteny trzydziestoletniej. Mam pytanie, czy wy również będziecie działać na paśmie P M R?
E, można, można na P M R C działać, bo my tu w bunkrze siedzimy wszyscy, bo pogoda jest niezbyt sprzyjająca, żeby, wiesz, być na zewnątrz, ale jest P M R ka włączona na siódmym, tylko że wiesz, na w bunkrze, nie? Ale spokojnie mogę wyjść na górę i możemy spróbować, jeśli chcesz.
No można zrobić próbę teraz, chyba że później będziecie wychodzić, bo chyba kilka stacji będzie was wołać na pewno. Yy, bo tak chyba się zapowiadało, że dzisiaj ma być, być na przechybie, ale chyba były zmiany planów ze względu na pogodę. To jak będzie możliwość, to chętnie też spróbuję na paśmie P M R.
Jasne, nie ma sprawy. Wiesz co, jak tylko ktokolwiek da znać, albo Andrzej Sierra Echo jak na live powie, no to, to żaden problem, można wyjść na zewnątrz i, i na P M R C spróbować. Mam też przenośne C B radio prezydenta Randy Trójka, więc biorę dwa, dwie radiostacje i idę na zewnątrz. Na którym kanale P-, P M R? Na siódmym?
Znaczy ja myślę, że według tego, jak sobie chyba ustaliliście, kanał trzeci, prawda? To może jeszcze ktoś będzie nas nasłuchiwał, to może się również chce do, sprawdzić, dowołać.
Jasne, nie ma sprawy. To daj mi dosłownie minutę, dwie, wyjdę na zewnątrz i spróbujemy na P M R C na ka-, na kanale siódmym bez subtonów.
Dobra, to ja też się przygotuję na kanale trzecim, będę was tam wołał za, za kilka minut i będę też na nasłuchu. Pozdrawiam jeszcze raz serdecznie, Leszek z Kopca Piłsudskiego w Krakowie, po łączności na paśmie C B.
Fajnie, Leszku, dzięki, do usłyszenia za chwilkę na siódmym kanale P M R, a jakbyśmy się nie słyszeli czy coś, to my mamy tutaj włączone na siódmym w F M-ie na stacjonarce, jak coś to śmiało wołać.
Dzięki jeszcze raz za łączność, pozdrawiam i do usłyszenia za chwilę na paśmie P M R na trzecim kanale. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Dobrze. Jedna łączność już jest. A teraz spróbujemy drugą. Trzeci kanał.
Trzeci kanał. Jest. Jest. Z tym, że ja to muszę sobie inaczej troszeczkę zrobić, bo ręce mam zajęte. Ale od czego jest kieszonka? Będzie w kieszeni. Ale mi wieje. Dobra. To czekamy. To jest mniej więcej tamten kierunek. Zobaczymy.
osiemset, więc brakuje nam
No to mogę już chyba zawołać. Wyszli na zewnątrz z bunkra. A może jeszcze nie?
na dole.
No dobra, to wołam. Paweł, Radiostrzelnica Miłkowa. Paweł, Radiostrzelnica Miłkowa. Leszek woła z Kopca Piłsudskiego, Kraków.
Klatki są szukane.
Musiałem odblokować szumy. Paweł, Radiostrzelnica Miłkowa. Paweł, Radiostrzelnica Miłkowa. Leszek woła z Kopca Piłsudskiego, Kraków.
No, zachód się już powoli będzie fajny. Tylko jeszcze chwilkę trzeba poczekać. Jest. O, klapka mi się no. Paweł, radiostrzelnica Miłkowa. Paweł, radiostrzelnica Miłkowa. Woła Leszek z Kopca Piłsudskiego, Kraków. Mam nadzieję, że nie jest na siódmym. Ale sprawdzimy. Paweł, radiostrzelnica Miłkowa. Paweł, radiostrzelnica Miłkowa. Woła Leszek z Kopca Piłsudskiego, Kraków.
Do kolegi Leszka z Kopca Piłsudskiego Kraków woła Mike Lima cztery dwa jeden zero, operator Piotrek.
O, jest Piotrek. Piotrek, Piotrek, tu Leszek na Kopcu Piłsudskiego w Krakowie. Jeszcze raz można powtórzyć.
Powtarzam, Mike Lima cztery dwa jeden zero, operator Piotrek.
Mike Lima cztery dwa jeden zero, tu e, operator Leszek z tej strony. E, czy ty wołasz z radiostrzelnicy Miłkowa?
Nie, nie, ja wołam tutaj z miejscowości Stronie w gminie Stryszów. Rozmawialiśmy ostatnio na łączności awaryjnej.
A, to się troszeczkę muszę obrócić do ciebie. Okej. Teraz powinieneś mnie lepiej odbierać.
Odbieram Cię bardzo ładnie na piąteczkę.
No ja tu jeszcze wstępnie mówiłem z kolegą Pawłem, na, który jest na radiostrzelnicy w Miłkowej. Już miałem z nim łączność na paśmie C B. Jeszcze mam tutaj ewentualnie pasmo P M R. Proszę do ciebie, moderacyjnie u mnie jesteś na pięć. Jak ty mnie odbierasz?
Ja Ciebie też odbieram na piąteczkę. I słuchaj, takie pytanie, bo patrzyłem na Twój kanał na YouTubie, ale e, mógłbyś włączyć komentarze do filmów, bo gdzieś tam zawsze można by było sobie na tych komentarzach porozmawiać, a wszędzie są wyłączone.
No to jest taka moja zasada, że mam wyłączone u mnie wszystkie komentarze, bo nie, ja nie będę, potem nie będę moderował ewentualnie. Więc to jest taka z mojej strony taka, ale możesz ewentualnie napisać do mnie, jakbyś potrzebował jakąś informację. Proszę do ciebie. No jestem teraz, no właśnie na ci, do ciebie mówię, yy, jestem na Jadze Uda.
No szkoda, że nie włączysz, bo to zawsze jakiś tam taki element socjalny, no ale rozumiem, że nie chcesz moderować, nie masz czasu, nie chce ci się. W każdym razie, no co, filmiki bardzo fajne, śledzę i trzymam kciuki ogólnie i mam nadzieję, że jeszcze jakąś łączność nam się uda nawiązać. Chętnie bym, szczerze mówiąc, trochę, trochę pooglądał więcej tych twoich anten samoróbek, bo bardzo fajne.
No powiem Ci, że teraz ta łączność też jest nagrywana. Będę ją dzisiaj chyba jeszcze na YouTubie, ale jak dopiero po dwudziestej trzeciej wrócę do domu, bo mam kawałek. Zapowiada się ładny zachód słońca. Nie ma ludzi na razie, o dziwo, nie wiem dlaczego, ale ładny zachód będzie. Będę tutaj tak jeszcze przez jakiś czas. Pozdrawiam w takim razie i do usłyszenia. Mam nadzieję, że będziesz tej łączności też miał kilka jak dzisiaj, bo dzisiaj sobota, to może oby ktoś jeszcze się włączył.
No to również pozdrawiam, dziękuję Ci bardzo za łączność. Mam nadzieję, że jeszcze tam się z kolegą, z którym się umówiłeś, połączysz. Ja dzisiaj próbowałem jeszcze tutaj z kolegą, który był na Mogielicy, słyszałem go, ale niestety chyba nie doleciało, e, więc może następnym razem się uda. Także życzę wszystkiego dobrego na dzisiaj.
Słuchaj, ja robię takie sobie czasami testy, wchodzę na wołanie, wołam sobie testowo papugę słowacką. Ona jest w Tatrach Zachodnich na ponad dwóch kilometrach wysokości, na dwa tysiące metrów jest. No to jak ja się dobrze słyszę, to znaczy, że jest po prostu dobra, dobra możliwość na łączności P M R-owe.
A co to jest ta papuga słowacka? Bo słyszałem właśnie tylko od Ciebie o tym na Twoim filmiku, nie mogłem się dokopać nigdzie na internecie. Co to jest?
No to jest takie urządzenie, na które się, do którego się dowołujesz, a potem ta sama modulacja jest nadawana. Także jest, tak to mówiąc, tak jakby przemiennik, tylko że na tej samej częstotliwości.
Okej, czyli po prostu takie echo. A możesz mi jeszcze powtórzyć, gdzie ona jest zlokalizowana?
Słuchaj, ja, ja ci teraz nie podam, bo to jest według tam... Ym, to jest szczyt po słowackiej stronie w Tatrach Zachodnich, za, daleko jeszcze kawałek za, za, za Wołowcem, ale jak wpiszesz te parametry, które tam ja zostawiłem pod jednym z opisów, yy, jak ta papuga jest, to wystarczy, że to wpiszesz na Google i od razu się wyświetli miejsce, gdzie jest ta papuga.
O, super, to dzięki, to poszukam tam pod filmikami, mam nadzieję, że znajdę. I spróbuję celować, bo mam zamiar też zmajstrować taką antenkę dołączoną do motorolki, jak u Ciebie na filmie w ogóle. Fajna, bardzo fajna rzecz.
Powiem Ci, że będziesz miło zaskoczony. Tyle mogę Ci powiedzieć, dopóki sam się nie przekonasz. Pozdrawiam jeszcze raz z Kopca Piłsudskiego, operator Leszek, po łączności przez P M R z czeską tubą i z Jagą Uda. Pozdrawiam, do usłyszenia.
Pozdrawiam również, do usłyszenia. Operator Piotrek, Mike Lima, Mike Lima cztery dwa jeden zero.
Zachód słońca z anteną. Piękny. Nareszcie zachód słońca. Paweł, Paweł z Radio Strzelnicy Miłkowa. Leszek woła z Kopca Piłsudskiego Kraków. Ale mocno świeci. Prześwietlę trochę, ale chcę wam pokazać, że zachód słońca jest. Jest zachód słońca. Piękny ten zachód. No można się spodziewać, po każdym burzy, po każdym deszczu jest piękny zachód słońca w końcu.
Co robisz? Co jest? Co jest? Halo, halo, czy słychać mnie?